Myślenice i T V. Wasza telewizja internetowa.
Zajęcia bez ścian i sufitów, kontakt z naturą i budowanie ekologicznych postaw u najmłodszych – pod takim mottem działa leśna baza o nazwie Przystanek Natura, którą prowadzi Stowarzyszenie Sportownia. Baza zlokalizowana jest w Porębie. W sobotę dwudziestego piątego maja dwa tysiące dziewiętnastego roku odbył się piknik ekologiczny, któremu towarzyszyły gry i zabawy, budowanie szałasów w lesie, szykowanie potraw z dzikich roślin jadalnych oraz tworzenie budek lęgowych dla ptaków.
E, Za chwilę rozpoczniemy część warsztatową, niemniej jednak nim to nastąpi, to chciałam tutaj Państwa raz, że po-, powitać serdecznie wszystkich. Cieszymy się, że tutaj do nas przyjechaliście. Witamy wszystkie grupy speedballowe, witamy Kraków, Porębę, Myślenice, Dobczyce, witamy wszystkich naszych gości e, tutaj, rodziny i rodziców z Poręby, a w szczególności także witamy naszych gości z Fundacji Orlen. E, Ja chciałam tutaj zaznaczyć, że to, że my się tutaj możemy spotykać, że powstała ta strefa w Porębie tej, powiedzmy, rekreacji, tej edukacji ekologicznej, to jest właśnie dzięki temu, że Fundacja Orlen nas w ubiegłym roku wsparła, otrzymaliśmy grant i dzięki temu tutaj możemy to miejsce rozwijać. Także słuchajcie, teraz myślę, że zrobimy w ten sposób, że zaproszę Was do tamtego stoliczka, gdyż to jest, myślę, że najważniejszy stolik dzisiejszego dnia. Ale ja nie myślę o stoliku z jedzeniem, bo on jest drugi najważniejszy. Najważniejszy jest ten stolik, gdzie mamy naczynia ekologiczne, bo chciałabym Wam trochę o tej ekologii poopowiadać.
Podczas pikniku odbyła się także degustacja potraw przygotowanych przez rodziców i dzieci uczestniczące w zajęciach plenerowych.
Tutaj mamy w naszym żeliwnym garnku zupę z ciecierzycy i jarmuszu ekologiczną. Potrawy ekologiczne, także zachęcam wszystkich do kosztowania i miłej zabawy.
Zapraszam, zupa!
Organizatorzy zadbali także o przyjazne środowisku naczynia wykonane z trzciny cukrowej, bambusa, słomy i drewna. Dużą atrakcją dla najmłodszych okazały się jadalne talerze z otrąb pszennych.
Y, jakie znacie ptaki, które występują w Polsce? No, gil.
Wróbel.
Wróbel, super. Proszę. Bocian, sójka.
Dzięcioł.
Dobra.
Piknik był zwieńczeniem cyklu zajęć plenerowych prowadzonych od kwietnia.
Będzie można budować budki lęgowe. Słuchajcie, to będzie fajna inicjatywa. Będziemy kończyć ramki ekologiczne, czyli te, te, te dzieciaki, które ostatnio były u nas na warsztatach i gdzie budowaliśmy ramki z patyków, będzie można dokończyć ze zdjęciami. I oczywiście warsztaty z dzikich, z dzikich roślin jadalnych.
Każdy bierze jak najdłuższą gałąź, żeby miało jak najwięcej liści. Jak najwięcej. To musi być. Dobrze, bardzo ładnie. Patrzymy pod nogi. Brawo, Zuza.
Darczyńcą projektu została Fundacja Orlen Dar Serca.
I mamy. I kolejna.